Kolejna część filmu, bo robimy filmy po 8 minut. Koniec Zabłudowa. Mijamy cmentarz, kolejny. Patrzymy, dobrze jedziemy. Jeszcze trzeba sprawdzić tej nawigacji. Oj. Oj. Co myśmy tam folwarki wielkie pisali? No dobrze, żeśmy pisali. Że powinno być dobrze, no. Okej. A co to tutaj miejsce pamięci jakieś? O, a to małe. To małe czy duże? Poczekajcie, sprawdzimy. Regionalny czempionat koni w Zabłudowiu. A chyba tutaj. Czy nie tutaj? No to folwarki małe. To folwarki wiejskie. No nie wiem, ale wszyscy tutaj jadą. Nie. Trzeba by kogoś zapytać. Nie chce mi się w tym kurzu też jechać, bo chcę auto zakurzę, nie? Folwarki, folwarki. Tu jest miejsce pamięci. To miejsce pamięci odwiedzimy może potem.
O, to chyba tu, bo parking jest tak ogromny, że... O, tu jakieś sterowanie ruchem w ogóle. Tu jest ta wystawa koni, tak? Ale to zaparkować tam. Dobra, dobra.
Poczekaj. Dalej, dalej, tu nie można.
Dobra, dobra. Straż Ochotnicza Pożarna organizuje wszystko, jak widzicie. Szkoda, że nie w cieniu, bo się auto nagrzeje. Dobra. Trzeba znaleźć te wszystkie gadżety.
I mamy zbliżającego się mijatego ogiera.
Mogę podjechać bliżej, jakbym był hodowcą, jak widzicie, ale nie jestem hodowcą.
Urodzony 19 stycznia, więc najstarszy to jest ogier ogierów dwuletnich 2023 roku.
Hodowcą ogierów.
Syn Ardena polskiego, słynnego ogiera Bartel. Bartel to jest po ogierze Sullivan, a Sullivan to Magna de la Grange.
Bogu na chwałę, ludziom na ratunek, folwarki wielkie.
Matką tego ogiera jest klacz zimnokrwista Pasja po ogierze Bosman, od klaczy Pajga po ogierze Tupet.
Więc patrząc na trzecie pokolenie, jeśli chodzi o rodowód tego ogiera, to mamy jednego ogiera rasy Arden francuski po stronie ojca, następnie trzy ogiery rasy Arden, trzy konie rasy Arden szwedzki, po stronie matki to są konie hodowli polskiej.
Widzę tam jakieś nawet dmuchane zabawki dla dzieci i wystawę maszyn rolniczych. Pójdziemy, zobaczymy. A cześć.
Hej.
<laughs> Witam, cześć.
Jak lecisz? Dobry.
I co tam?
Nie wiem.
Kunie. <laughs>
Jakby nie było. Ale był dzisiaj menedżerek tutaj.
Był, tak?
Był, tylko ja tam jego na drodze spotkałem, już wychodził.
A Andrzej z Giętkiem?
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie, nie było.
Mogli przywieźć, żeby filmy pokręcić w sumie, wiesz, nie?
No.
No bo co pokazać, to nie mają co za bardzo.
A teraz jeszcze Krzysiek przyjedzie tam, czy nie?
No. A wy pokazujecie jakiegoś konia? Nie, też nie.
Nie, nie, nie.
A bo to ten czempionat, tak, że musi mieć rasę taki, gdzieś tam czytałem, że tak na...
Kinga nasza jeździ tymi Ślązakami jeździ. Tam siedzi.
Aha.
No możesz ten, jak co, to że się przejechać i nagrać.
No. Tak, to zaraz coś ponagrywamy dokładnie.
Bo Bogdan tam jest, chodź zobacz.
No.
Tam jest.
No. Tutaj, tak?
Chodź, odwróć, bo słońce świeci jej.
O, cześć.
Cześć, Bogdan. I jak tam?
No pomaleńku.
<laughs>
O, tego konia masz nagrać. I Białystoki puścić.
No. Dobra.
Tomek, Białystoki będziesz puszczony, dobra?